Ponieważ dawno nic nie było ciekawego, to udokumentujmy szybko Baba is You. Ja śledzę tych hipsterskich twórców niezależnych, więc słyszałem o tym, natomiast okazało się, że to jest bardzo fajna wariacja na temat Sokobana, czyli przepychania, jakby to ładnie ująć, klocków i czegoś, co jeszcze nie było, tak? Może na przykładzie dajemy tutaj, puszczę wam intro i zrozumiecie, bo to początek dobrze tłumaczy, co się dzieje. I tak, ja jestem, mam nadzieję, że to działa tutaj, bo jakby ktoś chciał się zainteresować, czyj to jest kanał. Ja się nazywam, to jest to nazwisko, to jestem ja. To się wymawia Maciej Makuła, albo w polskim tego problemu nie mamy. To jest intro do gry. Ono jest bardzo dobre, bo dużo tłumaczy. Tak jest flag. Flaga to zwycięstwo, skała to jest do pchania, ściana jest zatrzymuje, tak? Wall is stop. Trzeba znać angielski. To jest troszeczkę takie coś, że ostatnio takie coś widziałem, jak była gierka, która się nazywała Psychonauts? Nie. Boże, Scribblenauts, przepraszam. No więc to są oczywistości, natomiast bajer polega na tym, że możemy na przykład zrobić awangardową rzecz. Teraz wall nie jest niczym, a teraz jest wall is push i walla będziemy mogli faktycznie spuszować. Więc fajna gra słów, tak? Ja tutaj dużo o tym, taki materiał czysto tłumaczący, jak ktoś już to przegapił. O, zaraz rock nagle przestał ten, tak? Możemy dać na przykład, że... Co mi się podobało? Dajmy, że na przykład wall is... Baba is... Nie. Wall is you. I teraz ja jestem faktycznie ścianą. <laughs> Okej. Czy mogę przesunąć słowo move? Już zobaczmy. Tak wygląda etap, gdzie chodzimy ludzikiem. Wybieramy kolejne etapy. Tak, XD is ban. Ja mam teraz tak. Wall is stop, więc pozbywamy się walla. Możemy przez niego już przechodzić i możemy wygrać równie dobrze. Tak? A, tylko trzeba jeszcze ustalić, co jest warunkiem zwycięstwa. Więc moim zdaniem można by zrobić, że warunkiem zwycięstwa jest na przykład ściana. Tak?
I równania, widzę, działają tylko horyzontalnie. Tak? Że baba to zwycięstwo jeszcze jest. Można by tak zrobić. Ciekawe, czy będą jakieś ciekawe wyzwania. Nie? A, okej. Etapów jest trochę. Skoro ta gra wygrała jakiś Game Jam w 2007, no to mieli czas, żeby ją ogarnąć. Flaga to stop. Ściana to ja. Okej. Pozbywamy się, wiadomo, stopu. I co my tu mamy? Czy chcemy, żeby baba była, że ja bym babą? No najprościej teraz wziąć po prostu flagę. Flaga będzie mną. Ale aha, potrzebujemy warunków zwycięstwa. Okej, zobaczmy, czy baba is win to po prostu będzie to, że baba będzie... Tylko my go chyba tutaj nie widzimy, nie? Baba to jest ten zając, co to jest? Nie widzimy tego zwierzaka. Więc poprawimy na flag is win i po kolei. Tak, zobaczmy, jak to się będzie rozkręcało, w jaką stronę. Czy to będzie wymagające umysłowo? Czy to będzie... Water is sink. Dobra, realistyczne. Cofnijmy ruch. Czy nie ma elementów frustrujących? To jest ważne. I sink sprawia, że woda co prawda topi, ale znika. Nie możemy wywalić ścian w tym etapie. I woda zawsze będzie tonąć. No ale tu mamy proste teraz rzecz. Tak możemy zamienić, że na przykład rock is win. Tak? I to jest to. Ale wiadomo, to jest pierwszy świat tutorialowy. Baba, skull is death. Okej. No dobra, to jest jak działa śmierć, kiedy... Okej, po prostu zabija. Skały, rozumiem, nie można zabić. Ciężko też tutaj zepchnąć to w jakieś inne miejsce. Ta, wycwanili się. Okej, już jest trudno. <laughs> A teraz jak rock nie będzie pushem, to nie było, wyszliśmy na ten. To trudne wylosowało. Chyba że możemy skonstruować Baba is you is rock. Czy takie tak złożone zdania możemy robić? Nie.
Jeszcze raz. Tak, tu musimy się wypchać. Ty, trudne wylosowało. Czy da się pchać kamień o pamięć? Tak. Aha, no dobra, rozumiem, co można zrobić. Ta. Sprytne. Tylko no wiadomo. Ale fajne. Dobra, czyli nie jest tak źle. Jakby się można było... No, jest to gra, którą faktycznie warto wyróżnić, tak? Bo te większość tych klonów innych gier no niczym nie zaskakuje. Tak, Baba is you. Okej, udało nam się uratować to. Cały czas będziemy sobą. Skała jest tak, to jest lawa. Lawa, Baba is melt. Czy jak baba wejdzie? Okay. Nie, lawa is hot. To jest druga lawa, tak? Bo jest lawa. Lawa jest gorąca, roka jest do pchania. Co się stanie, jak rokiem przepchniemy? Nic się nie stanie. A teraz tak, czy możemy na przykład... Nie. Wall is stop. Możemy też zrobić na przykład z ciekawości. Zamienić na przykład, nie, roka nie możemy wziąć, nic nie zmienimy. Lava is you możemy zrobić, teoretycznie możemy. To będzie ciężko. Na przykład jak zrobimy... To nie, nie możemy tego wcisnąć w górę. Ale podoba mi się, dużo możliwości. Musimy teraz tak, powiedzieć, definitywnie nic nie zrobimy z tym. Możemy zrobić pushem, na przykład dać tą lawę is push, tak? Tylko czy to będzie... Tylko rozumiem, że nie możemy tu wejść, bo zginiemy. Chociaż nie. Słodziaszne. Dajmy jeszcze jedną. Mamy którą już godzinę? Parę, ile to, ten materiał już trwa. Utrzymamy go w 10-minutowym, 12-minutowym formacie. I co? Warunki są takie. Wow, czaszka to porażka. Flaga to zwycięstwo. Skała je zatrzymuje. A ściana?
Wall is stop, więc możemy się pozbyć skał. Tak. Przepraszam, możemy pozbyć się murów. Mury runą, runą, runą. Ze skałami jest to samo niestety. Ale możemy teraz na przykład zmienić, tak, że baba is... Baba będzie skałą, baba będzie... <coughs> No, zwycięstwo. <coughs> Krótko mówiąc, bo jakoś trzeba podsumować, bardzo, bardzo fajna wariacja. Tak mamy tak, trawa zatrzymuje, baba jest z tobą i mamy teraz jedyny problem z flagą, która nic nie robi, tak? Tak. A, faktycznie, czy też nic nie robi. I tu pewnie chodzi o to, żeby zrobić ciekawe, czy baba może być zwycięzcą. Czy to jest typowo sokobanowe... <coughs> Typowo sokobanowa zagadka, z tego co rozumiem. <coughs> Coś to, zobaczmy, jakoś to przepchałem w sposób... Wciskam teraz cofnij. Okej. Żeby rozwalić grass is stop. Tak, ale nie mamy za bardzo jak, nie? Tak, baba is win brzmiałoby sensownie, prawda? Tylko musielibyśmy wcisnąć, jak rozwalimy ten system, baba przestaje działać. Prawda? Więc nie możemy tego grzebać, musimy ewentualnie coś tu dopchać. Znając sokobanowe zagadki... Okej, czy tak, to nie działa jako pchanie. Jezu Chryste. <laughs> Czy mamy totalną wolność? Trzeba myśleć out of the box, jak to mawiali ludzie. Zobaczmy, czy jak baba jest zwycięstwem, to wygrywamy? Nie. To jest warunek zwycięstwa.
Czy trzeba by zamienić, na przykład zrobić, że ja będę flagą. A nie. Słodkie. Nie chcę teraz za bardzo się to brać. Zostawię sobie to na później, bo wiadomo, że zaraz ktoś wpadnie na czacie, abym sobie z chęcią pomyślał. Natomiast bardzo przyjemne. Kurczę. Co, że pionowo, tak? Tylko właśnie nie wiem, czy dobrze zrozumiałem. Ostatnio się nie dało tego ustawić, bo że kolejność jest ważna, czyli z lewej do prawej i tak dalej. Przedtem z góry na dół nie działało, ale może teraz działa. No nic. Tak, rozumiem, co można, że możemy ustawić flagę na górze, a win na dole i zrobić to krzyżowo. Tak, pewnie nawet tego uczy na setup. No, ale fajna rzecz. Dałem za to 50 zł i raczej ze mną zostanie. Relaksujące, świeże, niefrustrujące, bardzo fajny zespół. Polecam, tak, w skrócie. I tym akcentem zmykamy. No, dobra.